Hej wszystkim, tutaj Gekonowe Łapki i dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o karmieniu przymusowym gekonów lamparcich. Chciałabym to omówić w kilku krokach, e, czyli w krokach, co to jest przymusowe karmienie, kiedy je stosować, czym karmić e, oraz jak to ogółem wygląda w praktyce, więc zapraszam Was do oglądania. Ok, a więc zacznijmy sobie od pierwszego punktu, czyli czym jest karmienie przymusowe. A więc karmienie przymusowe to jest po prostu karmienie naszego gekona w pewien sposób na siłę. Kiedy nasz gekon na przykład nie chce jeść i traci sporo na wadze, to oczywiście bierzemy go do weterynarza, po pierwsze. E, ale jeśli nic mu się nie dzieje i po prostu on tak ma, stwierdził, że teraz sobie zrobi głodówkę, która mu po prostu szkodzi, bo traci sporo na wadze, to należy wdrożyć karmienie przymusowe. Karmienie przymusowe może również wystąpić w przypadku, kiedy nasz gekon aktualnie jest na przykład leczony, jest zbyt słaby, aby samodzielnie polować i traci na wadze, więc musimy go po prostu wtedy podkarmić samemu, aby nasz gekon e, znowu nabrał siły i zaczął samodzielnie polować. E, taka sama sytuacja występuje u maluchów, które po prostu dopiero uczą się polować i na przykład nie chcą jeść. No to wtedy należy je po prostu zachęcić do jedzenia e, właśnie karmieniem przymusowym. Kiedy im się, że tak powiem, ruszy ten układ pokarmowy, to one po prostu nabiorą apetytu najprawdopodobniej i zaczną polować samodzielnie. Ok, a więc teraz przejdziemy do następnego punktu, czyli czym karmić gekony lamparcie podczas karmienia przymusowego. Podkreślam lamparcie. Gekony lamparcie są tylko i wyłącznie mięsożerne, więc karmienie ich papkami z banana czy repashi dla orzęsków z owocami się nie sprawdzi tutaj, ponieważ są one tylko mięsożerne, więc karmiąc je na siłę bananem czy właśnie repaszą z owocami, tak naprawdę im jedynie zaszkodzimy. Najlepiej jest karmić zmiksowanymi mącznikami albo połówką mącznika, którą możemy wepchnąć gekonowi do pyszczka, albo rozgniecionym świerszczem, który możemy sobie włożyć do strzykawki. Ale tak naprawdę ja Wam tutaj najbardziej polecam e, mój trik, który mam od weterynarza. E, takie coś, co Wam się tutaj teraz wyświetli. E, to jest taki drink regeneracyjny, wysokobiałkowy z Royal Canina, który kosztuje około piętnaście złotych. Tym można na spokojnie karmić gekony lamparcie na karmieniu przymusowym, ponieważ jest to tak naprawdę czyste białko, które jest z czystego mięska, które gekony mogą sobie po prostu spożywać. E, to jest naprawdę świetne, to ma tam dosyć krótką datę ważności po otwarciu, ale możecie to sobie na spokojnie zamrozić. E, i po prostu ja sobie to zamroziłam w takich, em, takiej tacce do mrożenia kostek lodu i po prostu kiedy potrzebuję, to wyciągam sobie jedną kosteczkę, rozmrażam, no i wtedy karmię gekony właśnie kiedy potrzebuję, e, karmić je przymusowo. To jest tak naprawdę najczystsza robota, bo nie musimy właśnie bawić się w miażdżenie mączników czy świerszczy.
E, I to się naprawdę sprawdza, to jest polecane przez weterynarzy, więc to jest naprawdę mega, mega spoko, jeśli chodzi o karmienie przymusowe. To skoro już wiemy, czym jest karmienie przymusowe i jak karmić, i to znaczy, Boże, czym karmić gekony podczas karmienia przymusowego, to teraz Wam pokażę, jak to wygląda w praktyce. E, no i po prostu Wam pokażę, jak karmię przymusowo jednego z maluchów, które odratowałam niedawno, ponieważ one nie wszystkie jeszcze potrafią polować. Dwa polują bardzo chętnie, a jeden jest taki najmniejszy i najbiedniejszy i właśnie jego na razie karmię przymusowo. Ok, a więc tutaj jest właśnie rozmrożona już papka, ona wygląda mniej więcej tak. E, I mam tutaj strzykawkę wenflonową, nią się najlepiej karmi właśnie takie gekony, ponieważ jest ona bardzo precyzyjna. Taką strzykawkę możecie nabyć w aptece. E, nabieramy sobie tego troszeczkę. Ja nabieram pełną taką strzykawkę, bo gekony często e, serio jedzą aż pełną strzykawkę. I na samym końcu dosypuję do tego troszeczkę wapienka oraz ewentualnie witamin. Moje niedawno jadły witaminy. I po prostu sobie tą strzykawką to wapienko tutaj nabieram na czubek, żeby te gekony sobie to wapienko po prostu zlizały. Jak widać, jest tutaj, są te kuleczki wapienka. No i co? Idziemy teraz po gekona. Ok, a więc mam tutaj już zamorka, który ewidentnie lepiej się czuje, bo ma już otwarte oczka i próbował mnie ugryźć. <laughs> Jak go wyjmowałam, więc już jest z nim lepiej. Mam nadzieję, że jakoś nie będzie straszne. Ok, a więc mamy tutaj gekonka, który bardzo nie współpracuje zazwyczaj. No i co? Podtykamy mu na nosek troszeczkę najpierw tego wapienka. No jak widać, gekon to bardzo ładnie zlizuje. Mam nadzieję, że widać, że jakoś jest znośna. I delikatnie zaczynamy wyciskać tą, ym, tą karmę. Jak widać, gekon sobie to po prostu zaczyna y, zlizywać. Jakość widzę, że umiera. No super. O, dobra, jest w miarę lepiej. Ehm, tak, tam była akurat grudka, a one nie bardzo lubią, lubią, lubią te grudki zlizywać. Jak widać, gekon nie chce współpracować, ale zaraz zobaczycie sami, że zacznie to zlizywać z wielką chęcią. Trzeba go tutaj troszeczkę podenerwować, on wtedy otworzy pyszczek i się zorientuje, że jest to całkiem dobre jedzonko. O, jak widać, już sobie e, bardzo chętnie to zlizuje. Wiadomo, że sporo tego wycieknie na palce, e, na stół, ale najważniejsze, że gekon chociaż troszeczkę tej karmy e, przyswoi. Ta karma ma jeden, jedną kilokalorię na mililitr, więc jest to dosyć sporo. Proszę bardzo, jak ładnie tutaj sobie gekon wsuwa. No i tak naprawdę karmimy do syta. Kiedy nasz gekon już nie będzie chciał tego jeść, będzie się wycierał, będzie się odwracał od strzykawki, no to go po prostu już zostawiamy.
No, więc tak to mniej więcej wygląda. Myślę, że już yy, zobaczyliście, jak to działa. Ogółem, jak widać, karmienie gekonów jest jak karmienie dziecka. Więc warto sobie coś podłożyć pod rękę, bo to wszystko Wam po prostu się wyleje. W sensie nie wszystko. E, jakby to powiedzieć, jedna czwarta się wyleje, a trzy czwarte gekon zje. A więc mam nadzieję, że trochę Wam rozjaśniłam, jeśli chodzi o karmienie przymusowe. Jeśli czegoś nie powiedziałam, to przepraszam. Napiszcie w komentarzu, czy Wam to pomogło i no i ogółem, jakie są Wasze <laughs> wrażenia na temat tego filmu. E, no i, no i tyle. No to do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć!